Dobra, E cztery tym razem, no to ja spróbuję tutaj obronę y, sycylijską zastosować, wariant y, Dudy, y, skoczek F sześć, zobaczmy, co tutaj Tomek przygotował na to. Y, to jest taki wariant, który obiektywnie się nie zgadza i y, no raczej nie polecam tak grać, ale kiedyś, kiedyś w grudniu była taka fajna partia, że Duda zagrał z Magnusem Carlsenem ten wariant na Mistrzostwach Świata w szachach szybkich. No i Magnus Carlsen tam nie udowodnił przewagi w tym wariancie. No i tak sobie stwierdziłem, kurde, no skoro Carlsen nie potrafi udowodnić przewagi, no to zawodnicy na moim poziomie też raczej nie będą umieli. No i stąd zacząłem sobie grać i naprawdę całkiem nieźle to działa. Chociaż oczywiście tutaj ten pionek E pięć jest ogromnym, ogromnym problemem dla czarnego. Natomiast przy odpowiednim podejściu, przy odpowiedniej gimnastyce da się tutaj te dziury załatać. Więc tak, przeciwnik chce mi się wpakować na pole C cztery. Pytanie, czy ja się tego boję? Odpowiedź brzmi, że chyba nie, ale, ale może trochę tak. Nie, no dobra, zagram goniec B siedem po prostu i zawsze mogę wrzucić posunięcie B pięć, co nie? Więc to jest pierwsza kwestia, ale najpierw ja proponuję zakończyć, no zakończyć to może jeszcze nie, ale tak podgonić z tym rozwojem. Chociaż może lepiej... A nie, nie, nie. Skoczek E siedem byłoby skandalicznie głupim pomysłem, bo wpakowałby mi się tym kuniem na D sześć i byłoby pozamiatane całkowicie ostatecznie. Więc do czegoś takiego nie chcę doprowadzić. Nie wiem, czy tutaj hetman G cztery przypadkiem nie przepuściłem, ale w razie potrzeby tak sobie myślę, że zagram posunięcie król F osiem, no bo roszady to na pewno nie będę chciał zrobić, bo krótka roszadka, no to będzie no takim samobójstwem chyba, nie? Dobra, przeciwnik B trzy. To jest właśnie coś, co Tomek umie bardzo dobrze, a ja y, nie umiem y, całkowicie. Y, że on potrafi robić takie proste ruchy, a ja to zawsze y, kombinuję y, za bardzo. Y, dobra, y, więc król F osiem, tutaj punkt G siedem, pi razy oko zabezpieczony. Y, no i będę miał na radarze zagranie tego B pięć, z tym, że obawiam się bardzo ruchu skoczek D sześć. Skoczek D sześć y, ekstremalnie mi tutaj nie leży.
Eee, dobra, wiecie co? Wrzucę po prostu posunięcie B pięć, bo jeżeli bym tego nie zagrał, to po prostu nie mam się gdzie ruszać w tej pozycji. I zagram sobie po prostu hetman B sześć i mój plan jest taki, żeby zagrać C cztery może w ogóle. Coś takiego, bo tutaj chcę po prostu walczyć o przetrwanie i gdzieś tam w końcóweczce posmyrać tego pionka. Kurde, chciałem zagrać tutaj, ale się zorientowałem, że podstawiłbym hetmana. No dobra, to zagrajmy tym pionem wobec tego. No staram się szukać po prostu jakichkolwiek y, aktywnych możliwości. Hmm. Co, nie mam tutaj się jak bronić po raz kolejny? A, ramba. No kurde bele. No bo jak tutaj zagram, to po prostu gońcem mi wjedzie, jo? Jo. No nie no. Kolejny meczyk od cztery zero zaczynam. No nie jest dobrze, widzowie, tutaj ewidentnie. Nie no, jak się tu nie obronię, to jest po mnie. Ale no to co, mam G sześć zagrać, to na pewno tu figurę poświęci, nie? Bicie, bicie. I sto procent się to kończy matem. No to chyba zostało tutaj przekombinowane. Może... Nie no, F pięć to, to, to na pewno nie. No dobra, co mogę powiedzieć? Better player, nie? Nie no, po prostu zagram sobie tak, on mi zbije, odejdę i no znajdzie tutaj mata na sto procent, ale łudźmy się, że nie. Albo takiego. No dobra, pff, no rozłożony tutaj jestem, widzowie, psycha siada. No dobra, w takim razie jeszcze, a nie, D cztery w sumie zagrałem. Dobra, to zagrajmy wobec tego skoczek F trzy. E cztery, D cztery nie zadziałało. To spróbujmy wobec tego w taki niewinny sposób podejść do tematu przez B trzy. B trzy, G trzy sobie ustawię i Zobaczymy, co dalej. Więc przeciwnik ustawia klasyczny domek, bardzo solidna pozycja z jego strony. I ja mam plan tutaj prymitywny, zagram sobie wieża E jeden, zagram sobie E cztery albo C cztery, w tym przypadku to zagram sobie C cztery, no i tutaj pomalutku będę się starał gdzieś przepychać, z tym, że gdzie to jeszcze nie mam weny. Chyba zagram tak... A, o, a to mnie zaskoczyło. No nie wiem, o co chodzi, przyznam szczerze, więc zagram sobie po prostu A trzy. Zagram sobie po prostu cyk, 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 taki klasyczny plan. No i zobaczymy, jak się akcja rozwinie. Ja chcę po prostu zająć pole E pięć. No i też jak ustawiam hetmana na A jeden, na A jeden, no to przeciwnik, no to przeciwnik musi ciągle na punkt F sześć uważać, co może nie jest jakimś problemem, no ale powiedzmy, że jest to pewnego rodzaju niedogodność. No to ja zagram wieża E jeden z planem wrzutki E cztery. Choć E cztery teraz się tak zorientowałem, że chyba mimo wszystko byłoby zbyt optymistycznym podejściem, bo przeciwnik ma skoczek C pięć i tutaj punkt D trzy będzie siadał. Chociaż teraz jak przeciwnik chce mi wrzucić E cztery, no to ja nie chcę, ale muszę tutaj zagrać E cztery, bo inaczej to mnie po prostu zmiażdży. No i teraz ewidentnie moje figury tutaj zostały przyblokowane, więc wrzucę sobie ruch skoczek H cztery i będę się modlił o to, żeby w jakiś sposób przeprowadzić ruch F cztery. Ponieważ jeżeli posunięcia F cztery nie przeprowadzę, no to mnie Tomek po prostu udusi po raz kolejny. Gdyż tutaj ten pionek D cztery zapewnia kolosalną przewagę w przestrzeni. Dobra, zagram B cztery z planem jakiegoś C pięć, skoczek C cztery. Coś tam próbujemy ciągle się zaktywizować. Czaję się też przy okazji, żeby wrzucić tego skoczka na F pięć. Tutaj wszystkie szesnaście pionów jest ciągle na desce, pozycja mocno zamknięta, więc wydaje mi się, że można sobie pozwolić na tego rodzaju turbo spokojne manewry, chociaż, chociaż zobaczymy oczywiście, jak to wyjdzie w praniu. Niemniej w kolejnym ruchu już chyba sobie tutaj wjadę. Dobra, no nie mogę z tym skoczkiem na H cztery stać w nieskończoność. Ty, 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 ty. Może taki myk i pomału tutaj jeszcze skoczka wrzucimy do ataku. Tutaj oczywiście grzecznie sobie odchodzę. G pięć się nigdy nie boję, bo się tutaj wpakuję, więc zagram sobie posunięcie H trzy, a tego skoczka może przez G cztery wrzucę, wrzucę e, do akcji.
Mhm. No chyba się boję, żeby on mi tutaj wybił, nie? Więc wobec tego następuje wycofanko. Okej. Okay. No dobra, no to kontynuujemy ten plan. Bo co tutaj mądrzejszego? Kurde, nie wiem, co tu grać dalej. Mm-hmm, mm-hmm. Tak <laughs> kusi mnie coś takiego, ale to będzie przesada. Zdecydowana. A to nie wiem, może wieża E dwa, wieża F jeden byśmy się przestawili. Albo dobra, oddam jakość. O, to będzie pod, poddymienie prawidłowe. I po prostu spróbujemy Tomka przycisnąć po e, słabych białych polach. Kurczę, a to nie chcę przyjąć. No niegrzeczny Tomek. Nie chcę przyjąć mojej ofiary. Nieładnie. No ale dobrze chyba zagrał. Co tu dużo mówić. Dobra, zróbmy tak. Mimo wszystko tutaj poświęcę. Hop. Bo król przeciwnika delikatnie osłabiony. I tak liczę, że coś uda mi się podziałać na tym królu. A że mm, na punkcie F dwa po linii F wydaje mi się, że zawsze go zablokuję, to tak tutaj życzeniowo sobie pomyślałem, że ta strata jakości nie będzie jakimś problemem. Choć, choć czy nie będzie jakimś problemem, to się oczywiście okaże za chwilę, a zbliżamy się do niedoczasu. No i jak dobrze wiemy, to raczej nie jest y, jakaś moja mocna strona. No dobra, zagram posunięcie C pięć, wiecie, zawsze jakiś plan y, aktywizacji może się y, pojawić. Hetman tutaj, no chce mi po prostu zabrać pionka. No i co ja na to powiem, bo ja pionka nie chciałbym stracić, no to muszę się chyba grzecznie obronić i po prostu nic mądrzejszego tutaj nie posiadam. E, no powiem wam, że e, nie widzę tutaj sposobu, żeby jakoś ukąsić tę pozycję e, Tomasza. Mm. A on chce punkt F dwa atakować. No ma to bardzo dużo sensu. To co, taki ostatni krzyk rozpaczy tutaj byśmy zrobili? Nie no, na goniec G pięć to nawet zbije na E cztery, co nie? No dobra. Dobra, jolo.
I tak szukam, po co ja to poświęciłem? O Jezu, figura podstawiona. O! No karamba, no! Co jest? Zagrajmy B sześć w tej konfiguracji wobec powyższego. Tam nie zadziałało mi to zbyt dobrze. Spróbujemy teraz wzmocnić ten pomysł. Tutaj ogólnie po raz kolejny, no nie jest to jakiś potężny plan, ale mam tutaj taką solidną pozycję, bez jakichś większych problemów. Mogę sobie na spokojnie wprowadzać figurki do akcji, więc myślę, że jest to ciekawy wybór. No i teraz pojawia się oczywiście pytanie, jak tutaj będziemy się przestawiali dalej. No pierwszy taki typowy plan byłoby to granie E pięć. Można też w ten sposób, tak w stylu obrony Grunfelda ruszyć do akcji. No to rozejrzyjmy się. Dobra, wiecie co, ja myślę, że sobie zagram w ten sposób. To mi się wydaje takim bardzo logicznym podejściem. Aha, on mnie zblokował, no to teraz grzecznie odejdę, ale za to zablokował sobie też swojego gońca. Plus też pole D pięć jest teraz dosyć słabe, natomiast z drugiej strony pole E cztery. No więc jak to zwykle w szachach bywa, są plusy, są też minusy. Aha.
Jak tu do tematu podejść wobec tego? No C cztery... Dobra, spróbujmy po prostu postawić tutaj w pełni na mm, aktywnego skoczka na polu D pięć. Oczywiście dzięki pionkowi E pięć Tomek będzie miał naprawdę potężny atak na mojego monarchę, co jest oczywiście problemem. Natomiast z drugiej strony ja tam pi razy oko będę miał jakiś całkiem niezły marsz pionami na skrzydle hetmańskim, więc może przy dobrych wiatrach, jeżeli udałoby się nie dostać mata, no to wtedy mm, gdzieś tam go zajadę na skrzydle hetmańskim. Zobaczymy, czy się to powiedzie. Szanse jak najbardziej są niezerowe. Także cyk. No i zobaczymy, co tutaj przeciwnik na to powie. Jeżeli goniec G pięć, to wydaje mi się, że jestem zmuszony zbić na E cztery. No bo jeżeli on pozbędzie się mojego gońca i mi tu się wpakuje na D sześć, to po prostu ze mnie absolutnie nie ma co zbierać. No dobra, tutaj mat grozi, wiadoma sprawa. No więc chyba jestem zmuszony do zagrania takiego posunięcia. No i zagrałem, ale powiem wam szczerze, nie cieszyłem się. Nie cieszyłem się z tego posunięcia absolutnie wcale, ani ciut ciut. I teraz czy chciałbym wymieniać? No bo on zaraz pójdzie na G pięć, wymieni czarnopolowe gońce i mnie zdominuje, więc wydaje mi się, że ja jestem zmuszony sobie tutaj wymienić. Tylko teraz się zorientowałem, a co ja zrobię z punktem F siedem, bo nie mam jak tego po prostu bronić, jeżeli on zagra coś takiego. No i zdaje się, że po raz kolejny w głupi sposób tutaj mam przegraną pozycję ustawioną. No nie wiem, może jakieś kurcze F sześć, F pięć, jakaś akcja tutaj rozpaczy. Dobra, nic mądrzejszego tutaj mi nie przyszło do głowy. Chociaż za cholerę nie wiem, jak ja się będę bronił, jak on mi wjedzie na yy, linię H. Ale zobaczymy, no może coś się uda yy, poczarować. Dobra, taki myk. No kurczę, dobrze tutaj Tomek zagrał, bo wjedzie mi tu. No dobra, no nie wiem, odejdę tutaj i jakoś skoczka będę przestawiał do obrony. Dobra, tu już punkt F siedem trzeszczy, ale póki co chyba mnie nie zbije tam. No dobra, no to lecimy naszymi pionami. E, bo chyba i tak nic mądrzejszego tutaj nie posiadam. Ostatnia minuta tej rozgrywki została.
Kurczę, ja nie wiem, czy on nie może czegoś takiego zrobić. Ja po prostu absolutnie nie mam jak na punkcie F siedem się bronić. Dobra, on chce mnie, tak, chce mnie tutaj po prostu dojechać na punkcie F siedem całkowicie, ostatecznie, absolutnie. No i co my z tym zrobimy? No nic z tym nie zrobimy. No zbiję to zbiję, dobra. Lecimy, lecimy w takim razie z naszym planem. B cztery jest już rzucane. No jest ten plan spóźniony, tak lekko licząc o jakieś trzy posunięcia. Ale może jednak udałoby się coś tutaj z tego wyczarować. Hmm. No dobra, zbijmy. To i pionek D cztery zawsze ciut słabszy. Nie wiem, coś takiego mi przyszło do głowy, choć jeszcze nie do końca rozumiem to posunięcie, ale tak mi się rzuciło w oczy. <gasps> Eee, to nie było głupie, bo teraz mam tak... A nie, bo on zagra tutaj, będzie mi wisiało tutaj i nie będę w stanie zagrać do ataku. Kurde, no. No nic się tu nie zgadza, widzowie, w tej pozycji. Chociaż pi razy oko, po czymś takim mam to. I na... Wow. No tego nie brałem pod uwagę. No człowieku, coś ty tu zobaczył. Czekajcie, bicie tu, szach, odchodzę tu, tu. Goniec F sześć. Tak, goniec F sześć i nie mam jak się bronić przed matem, serio? Aj, czas jeszcze. Dobra, nie wiem, coś takiego? O Jezu, mata! Oj, sieroto, tu chciałem zagrać. No dobra. To! Mat w jeden był. No ale ciągle ten mat wisi. Kurde, on chyba i tak mnie tu matuje. Ale to głupie. <laughs> Jezu. Co za poza. No i mat. No ja cię nie mogę. X D. <laughs> No dobra, go next. No sześć zero. Meczyk został już przegrany, ale zdemolowany zostałem tutaj, widzowie. No better player ewidentnie dzisiaj.